Cześć, witam serdecznie. Obiecałam pokazać zakupy z Rossmanna. Za chwilę rozpakujemy to pudło. Pudło z Oriflame oczywiście, bo tych pudeł mam dużo. Zapakowałam i te zakupy czekają. Obiecałam pokazać, ale też pokażę moją piękną choinkę. Co prawda już ją kiedyś Wam pokazywałam, ale tak tylko dla przypomnienia. Nowa bombka, która się pojawiła w tym roku, bo co roku nowa bombka się pojawia. Tę bombkę moja córka kupiła czerwoną. Nowa bombka kupiona co roku na honorowym miejscu. I przechodzimy do zakupu. Trochę tych rzeczy jest, zaraz będę je wyciągać, ale może najpierw, to niepotrzebne, pokażę Wam męski zapach Essenza Men Elixir, perfumy, które kupiłam i nie zdążyłam Wam pokazać, bo to jest przepiękny zapach. I pójdę od razu do użytku, więc otworzę i pokażę. Psikać nie będę, ale są prześliczne. Zobaczcie, tak wygląda buteleczka. Przepięknie. Na prezent super. Bardzo, bardzo ładne. I słuchajcie, ten zapach jest jeszcze w katalogu, ale oczywiście już do świąt nie dojdzie, więc tylko tak pokazuję, że w tym katalogu ostatnim Oriflame w zestawie jest i oddzielnie można kupić. I tu mamy maksymalną koncentrację zapachu, czarny pieprz, olibanum i bursztynowe drewno ze świąteczną torebką, ale oczywiście już nie dojdzie. Dzisiaj nagrywam 21 film, więc nie ma chyba szans. No nie, bo Wigilia jest dniem wolnym. Tak tylko pokazuję na przyszłość. Nawet nie wiem, czy w tym pierwszym katalogu jest, bo już nie chciało mi się sprawdzać. Zacznijmy od takiego, to z Rossmanna oczywiście, maseczka na usta, miód i jagoda. To dla córki, córka jest zachwycona. Mówi, że wspaniała maseczka. I ona, zaraz zobaczymy, jakie ona ma konsystencję.
Bardzo taka tłuściutka, fajna, kojąca. Także coś takiego. Już ten derkerki zbrzydły jej, szuka czegoś nowego. I słuchajcie, pokażę Wam jeszcze taki krem Bergamo, kolagen. To moja córka otrzymała w prezencie mikołajkowym. To jest krem na takie podrażnienia, od koleżanki dostała. I to jest łagodny krem do twarzy z kolagenem, wspomaga naturalną barierę skóry. Kolagen nawadnia przesuszoną skórę, sprawia, że jest ona bardzo elastyczna. Formuła została wzbogacona o łagodny ekstrakt z oczaru wirginijskiego, który łagodzi stany zapalne skóry i wspomaga jej regenerację. Krem do codziennej pielęgnacji skóry twarzy stosować rano i wieczorem na oczyszczoną twarz, wklepać delikatnie do całkowitego wchłonięcia. I wyprodukowano w Korei Południowej. No i tak po kilku razach, to mówi, że jej bardzo tak, bo ona teraz jakiegoś stanu zapalnego skóry twarzy dostała, więc uspokoiły się jej te bolące, ropiejące krostki i mówi, że tak chyba lepiej się czuje po tym kremie, że aż dziwne, że tak po pierwszym, drugim razie to się uspokoiło, więc pokazuję ten krem. Pewnie go gdzieś można kupić. Środki ostrożności nie stosować w internecie, nie dokończyłam. Stosować na uszkodzoną lub podrażnioną skórę. Bardzo fajny kremik. I Only Bio, taka naturalna, wegańska formuła z ekstraktem z nu i kozieradki, reaktywator skrętów w mgiełce. To już tam sobie, żeby się bardziej kręciły, popryskać włosy. I kiedy stosować, gdy nasze włosy puszą się, a ich skręt wyraźnie osłabł. Jaki efekt? Włosy odzyskują gładkość oraz sprężystość. Loki i fale są ponownie zdefiniowane, bez obciążenia. Jak pachnie kuszący zapach słodkiego banana zadba o Twój znakomity nastrój. To też właśnie w tym kupione zostało w Rossmannie. I tak, mam mydło. Pięknie pachnie, delikatne mydło o zapachu owoców leśnych. Receptura nie zawiera mikroplastiku. Butelka wykonana w 100% z plastiku pochodzącego z recyklingu. Ja nawet lubię to mydło. Chroni, pielęgnuje skórę podczas mycia.
I zawarty w recepturze łagodny kompleks pielęgnacyjny sprawia, że skóra jest delikatna, aksamitna, a zapach malin, jeżyn i wanilii rozpieszcza Twoje zmysły. Jakiś taki tani bardzo. Ja jakoś tak kupowałam te kremy do rąk z Oriflame, ale stwierdziłam, że one jednak są za drogie, więc tak się skusiłam, żeby wypróbować też z Isany. Potem mam kupiony jeszcze takie dwa kosmetyki. Żel Only Bio do stylizacji włosów kręconych, wegańska formuła z ksylitolem i sokiem z liści aloesu. Żel mocny do stylizacji włosów kręconych, idealny do wydobywania skrętu metodą wgniatania lub loppingu. Zacznij swoją świadomą stylizację z włosów. Umyj włosy metodą, nie wiem co to za metoda, czyli jaka metoda? Jakaś chyba to jest aplikacja czy coś, to OMO, nie wiem co to jest. Dajcie znać, jak wy wiecie. Na mokro ciekające włosy nałóż aktywator skrętu w kremie, następnie wgnieć w nie niewielką ilość żelu mocnego do stylizacji włosów kręconych, stylizatora do włosów kręconych. Wysusz włosy suszarką, używając dyfuzora. Umyj włosy metodą OMO. Na mokro ciekające włosy nałóż aktywator skrętu w kremie. A gdy masz więcej czasu. No co, w każdym razie można się bawić tutaj i tu jest właśnie ten aktywator skrętu w kremie. Tylko ja właśnie nie wiem, czy... Aktywator skrętu w kremie i to jest aktywator skrętu w kremie, tak? Żel, a to jest aktywator skrętu. To żel to chyba drugi już krok, czyli najpierw aktywator skrętu w kremie, potem utrwalenie tym żelem mocnym. No w każdym razie coś takiego kupiłam. To głównie córce, ale sama też pewnie wypróbuję, bo lubię czasami mieć kręcone włosy. Potem kupiłam Domol. Takie, dajcie znać, czy używaliście. Nawet powąchałam, nawet ładnie pachnie. To są takie te perełeczki zapachowe. Taki przyjemny zapach, delikatny. Czyli perełki zapachowe do prania.
Zapewniają Twojemu praniu nieporównywalną świeżość, roztaczają czarujący słodki zapach, który przez kilka tygodni rozpieszcza Twoje zmysły. Perełki przeznaczone są do wszystkich rodzajów tekstyliów nadających się do prania, nadają się również do prania wełny, mikrofibry, odzieży sportowej i funkcyjnej. Wsypać perełki zapachowe do prania bezpośrednio do tylnej części bębna pralki, następnie włożyć pranie, jak zwykle dozować środek piorący i ewentualnie płyn do płukania tkanin, po czym rozpocząć program prania. Jedna druga nakrętki na pranie, tak? Mniej więcej. No zobaczymy, jeszcze nie używałam, więc tylko pokazuję. I słuchajcie, pan w sklepie namówił mnie na taki środek. Mówi, że jest świetny, że pracował w kuchni, więc wie, co mówi i że te inne się nie umywają środki do tego. Do piekarników, kominków, grilla i garnków czyści, rozpuszcza, usuwa tłuszcz, zapieczone resztki potraw. Najwyższa wydajność, głęboka penetracja i skuteczność. Nie wiem nawet, jak się czyta tutaj, Nanomax, coś takiego. I to jest na zimną powierzchnię nanieść niewielką ilość preparatu, rozprowadzić, pozostawić na 3-5 minut, następnie zetrzeć i spłukać wodą. Przed użyciem wstrząsnąć, nie stosować na aluminium, mieć powierzchni malowane i lakierowane. Zaleca się wykonanie próby w mało widocznym miejscu czyszczonej powierzchni. No, wypróbuję, bo ja takiej rzeczy potrzebowałam. Ja nawet nie pamiętam, wiecie, ile co kosztowało, bo pewnie rachunek już wyrzuciłam. To już trochę czasu stoi w tym pudle na dole w piwnicy, więc nie wiem, ile to kosztowało. I kupiłam jeszcze taki szampon, który już miałam i bardzo dobrze mi się sprawdził. Ostatnio Wam pokazywałam w denku. To jest szampon odbudowujący, wzbogacony o kreatynę roślinną i olejek rycynowy. Bardzo fajny, bardzo dobrze mi się sprawdzał. Olejek rycynowy wzmacnia włosy aż po same końce, pomagając zachować ich długość. Sposób użycia: nałożyć na mokry. No to wiadomo, jak to szampon. Bardzo fajna rzecz. Polecam, bardzo polecam ten szampon. I jeszcze kupiłam w Isanie taki spray do retuszu odrostów, ciemny blond.
Retuszuje nasadę włosów w ciągu kilku sekund. Też nadaje się do siwych włosów, czyli mam, no właśnie to chyba chodzi o te siwe włosy, tak mi się wydaje, tego oczekuję. Więc taki coś kupiłam. I kupiłam jeszcze, ale to chyba w Biedronce kupiłam, tak mi się wydaje, sól do kąpieli kokosową. Tylko nie pamiętam, gdzie ja to kupiłam, ale chyba w Biedronce. Tak, w Biedronce. Kąpiel z dodatkiem nawilżającej soli do kąpieli. Doskonały sposób na pielęgnację ciała. Zawarte w soli kamiennej składniki mineralne korzystnie wpływają na kondycję Twojej skóry. Skład produktów wzbogacono o ekstrakt z kokosa o właściwościach nawilżającym. Przy regularnym stosowaniu skóra pozostanie miękka i gładka w dotyku. Ja też do moczenia stóp sobie to kupiłam. Piękny zapach. Taki kokosowy, śliczny. No i ten kolor. I kupiłam to chyba też w jakiejś promocji, tylko nie pamiętam właśnie gdzie, czy w Biedronce, bo wtedy też do Biedronki chodziłam. Palmolive męski, jeden żel gratis był, cytrusowy. I ten jest jaki? No chyba dwa cytrusowe. Ten pomarańczowy, ten jeden cytrusowy, drugi chyba pomarańczowy, coś takiego. Więc dwa żele. Będziemy próbować coś innego, nie tylko z Oriflame. Też kupiłam taki Eden, takie perfumy do płukania tkanin. Dajcie znać, czy znacie, czy lubicie, czy cenicie. I to chyba wszystko, co mam z tych zakupów. Jeszcze zajrzę. No i zaraz jeszcze życzę. Kochani, dziękuję, że mnie oglądacie i życzę Wam cudownych, wesołych, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia. Myślę, że przed Nowym Rokiem jeszcze się spotkamy, więc tego szczęśliwego Nowego Roku jeszcze będę Wam życzyć wszelkiego błogosławieństwa i samych cudownych chwil, żebyście ciągle mieli dobre myśli w sobie, pogodne usposobienie i taką radość życia. Bo święta Bożego Narodzenia to oczywiście piękny czas. No i do zobaczenia po świętach. Oczywiście dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie mnie. Bardzo, bardzo jestem za to wdzięczna, za wszelkie komentarze, wszelkie życzenia. Dziękuję Wam bardzo. Na razie. Cześć.